Rozpoczęliśmy najtańszy freekend w tym roku. A dlaczego? Bo mamy również Black Friday. Przez cały weekend na wszystkie zamówienia oferujemy rabat dziesięć procent, a na większe zamówienia nawet dwadzieścia procent. Do tego niższe progi darmowej dostawy,
Gratisowe słodkości
i bezpłatne worki po naszych kawach do każdego zamówienia o dowolnej wartości. Link do szczegółów promocji z okazji Black Friday znajduje się w opisie rolki. Sprawdź koniecznie. A przechodząc do freekendu, przygotowaliśmy dla Was Etiopię Sidamo,
typowo afrykańską kawę uprawianą nawet na dwóch tysiącach dwustu metrach nad poziomem morza o czystych cytrusowo-kwiatowych nutach,
Kostarykę Tarrazu,
doskonałą, bardzo uniwersalną arabikę o intensywnych orzechowo-czekoladowych nutach i znikomej wręcz kwasowości, monsunową, bardzo charakterystyczną, a jednocześnie uniwersalną kawę o lekko pikantnej nucie przypraw, orzechów i sporej słodyczy
Indię Mysore oraz Meksyk Esmeraldę.
wysokogórską kawę pochodzącą z najbardziej renomowanego meksykańskiego regionu do uprawy kawowców, noszącą oznaczenie S H G E P. Spróbuj ich wszystkich w każdym paleniu i dowolnej gramaturze, nawet dwadzieścia procent taniej.